Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie pokażę Ci, jak podszedłem do zaprojektowania takiej części w Blenderze. Kolejną rzeczą, którą chciałem poznać, jeżeli chodzi o tworzenie modeli 3D w Blenderze, było utworzenie szyku kołowego. Jest to taka dosyć podstawowa operacja, jeżeli chodzi o tworzenie modeli 3D w systemach CAD 3D i chciałem zobaczyć, jak to wygląda w Blenderze. I jak widzisz, da się to zrobić i teraz pokażę Ci, jak ja to zrobiłem. Z tego, co udało mi się znaleźć w internecie, nie jest to jedyny sposób na utworzenie szyku kołowego, ale wydaje mi się, że na tym etapie nauki jest to najłatwiejszy sposób, w którym możemy otrzymać właśnie taki szyk. Przejdę do utworzenia nowego pliku. OK. Kasuję tę kostkę i dodam nowy szkic na płaszczyźnie XY. Przełączam się na widok od góry. Tutaj, jak widzisz, możemy wcisnąć klawisz 7, tak żeby ustawić się w widoku od góry i utworzymy okrąg mniej więcej w tym miejscu. Dodajmy teraz średnicę okręgu 9 mm i teraz wyłączę widoczność tego wymiaru. Następnie odwołuję polecenie rysowania okręgu i teraz dodamy wiązania i odległość środka okręgu od początku układu współrzędnych. Zaznaczam ten punkt z klawiszem Shift ten punkt i teraz wybieram wiązanie Vertical, następnie wybieram Distance, zaznaczam ten punkt, ten punkt i tutaj wpisuję wartość wymiaru 45 mm. OK, to będzie pierwszy szkic. Wychodzimy z tego szkicu, jeszcze zmieniamy tutaj typ na mesh. Wychodzimy ze szkicu i na podstawie tego szkicu utworzę bryłę. Modyfikatory, Add Modifier i Solidify i tutaj wyciągnięcie dodamy do dołu na 15 mm. OK, mamy coś takiego. Teraz włączę widoczność szkicu i dodam nowy szkic też na płaszczyźnie XY. I dzięki temu, że tworzymy szkic na tej samej płaszczyźnie i ten szkic jest widoczny, to możemy użyć geometrii tego szkicu do utworzenia nowego szkicu. I tutaj też narysuję okrąg i środek okręgu umieszczę w tym punkcie. Teraz odwołuję polecenie rysowania okręgu, klikam prawym przyciskiem myszy i dodamy wymiar średnicy. Zaznaczam ten okrąg i tutaj, jeżeli chodzi o dodawanie średnicy, to możemy skorzystać ze skrótu klawiaturowego Alt plus O.
OK. I wpisujemy wymiar 15 mm. Convert type na mesh. Wychodzę ze szkicu i też dodaję wyciągnięcie na 9 mm do dołu. Coś takiego. OK. I teraz połączymy ze sobą te dwie bryły. Tutaj wyłączę widoczność szkicu i to są te dwie bryły, dlatego wybieram tę bryłę i dodaję tutaj kolejny modyfikator. Wybieram operacje logiczne i tutaj wybieram polecenie Union, tak żeby połączyć dwie bryły ze sobą i wskazuję obiekt do łączenia. Jest to ten obiekt i OK. I teraz jest to jedna bryła. Tutaj wyłączę widoczność tej bryły i teraz utworzymy szyk kołowy tej bryły. I tak, w pierwszym kroku, aby utworzyć szyk kołowy w Blenderze, musimy dodać tutaj pusty obiekt, który będzie takim obiektem referencyjnym dla tego szyku kołowego. I aby to zrobić, z menu Add wybieramy Empty i tutaj wybieramy Plane Access. Klikamy i tutaj taki obiekt został utworzony, pojawił się też tutaj w tym miejscu. Nie jest to jakoś super widoczne, ale to jest właśnie ten obiekt. I to jest nam potrzebne do tego, żeby utworzyć szyk kołowy. Teraz przechodzimy do bryły, na podstawie której chcemy ten szyk kołowy utworzyć. Zaznaczam tę bryłę i tutaj dodaję kolejny modyfikator. Tym razem wybieram Array, co określi nam właśnie szyki i domyślnie jest tutaj tak jakby szyk liniowy. Za chwilę do tego dojdziemy. Pozwijam tutaj te modyfikatory. OK, mamy typ Array i tak, tutaj mamy liczbę tych elementów. Mogę sobie liczbę elementów zwiększyć i od razu to jest widoczne. Ja chciałbym otrzymać 10 takich brył rozmieszczonych na okręgu. I tutaj, aby był to szyk kołowy, odznaczamy Relative Offset i przechodzimy do Object Offset, zaznaczamy tę opcję i tutaj jako Object wybieramy Empty. I teoretycznie nic się tutaj nie zmieniło, nic nie widać, nie widać tych 10 elementów, ale teraz jak przejdziemy do tego obiektu Empty, to mamy tutaj sekcję Rotation i zobacz, co się będzie działo, jak będę zmieniał wartość obrotu w osi Z. Pojawią się po prostu te elementy, które tutaj utworzyliśmy. Mamy 10 elementów, chciałbym, aby te elementy były rozmieszczone na pełnym okręgu, więc Wartość kąta obrotu wpisuję 36 stopni i te kolejne wystąpienia są po prostu co 36 stopni. Teraz jeszcze z ciekawości przejdę do tego obiektu i tutaj zmienię liczbę wystąpień na 12 i nic tutaj nie widać, nic się nie zmieniło, ponieważ musimy zmienić jeszcze wartość kąta obrotu i tutaj możemy to po prostu zrobić w taki sposób, że wpisujemy 360 podzielić na 12. I teraz te dodatkowe elementy są tutaj widoczne. I teraz, żeby otrzymać taką bryłę, jaką miałem na początku, to po prostu utworzę tutaj kolejny szkic i narysuję tutaj okrąg, którego środek będzie leżał w początku układów współrzędnych. OK. Średnica tego okręgu to 140 mm. Wychodzę ze szkicu. Na podstawie tego szkicu dodaję modyfikator Solidify na 15 mm do dołu. OK. I teraz do tej bryły dodaję kolejny modyfikator, operacja logiczna, boolean. I tutaj wybieramy difference, czyli odjęcie jednego obiektu od drugiego i jako obiekt możemy wybrać ten obiekt z listy. Będzie to w tym przypadku sketch lub możemy to po prostu wskazać albo na modelu, albo na liście. Wybrałem obiekt sketch i teraz niby nic nie widać, ale jak wyłączę widoczność obiektu sketch, to widać efekt działania tej operacji. I tak jak wspominałem, widziałem, że są jeszcze dwa inne sposoby na utworzenie szyków kołowych w Blenderze, jednak te sposoby wydają mi się być trochę bardziej skomplikowane i na tym etapie nauki jeszcze nie chciałbym się zagłębiać w dodawanie szyków kołowych za pomocą tych dwóch innych sposobów. Ten sposób wydał mi się taki najbardziej zbliżony do tego, co jest w systemach kadowskich, ale tak jak mówię, nie znam tamtych pozostałych sposobów, być może one są jeszcze łatwiejsze i może są bardziej zbliżone do tego, co mamy w systemach kadowskich. Na razie na tym zakończymy. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.